No elo. Dobra, gram w M C na survivalu znowu, bo grałem ostatnio, nie wiem, jak zawsze czasami mam ochotę na coś grać, to gram to co chwilę cały czas. Ostatnio grałem cały czas ten survival, nie? I w ogóle jaki jest plan na dzisiaj, pewnie już widać. Ale planem na dzisiaj jest oto... Chwila. O, walenie na tego gościa, tak. Wyfarmiłem czaszkę, w ogóle krótko mi to zajęło, z pięć minut chyba farmiłem te czaszki. Także git jest. Dorobiłem w ogóle tu kolejkę lodową. I dorobiłem tutaj kolejkę lodową. Przez te trzy dni to jest naprawdę dużo. Nie pamiętam, czy ostatnio była, chyba nie było. No i przez trzy dni to zrobiłem. Patrzcie teraz na to. Cyk. Cyk i sobie jedziemy. Ile to jest kratek? Nieważne ile kratek, bo tam będę w sekundę. No to na tysiąc sześćset kratkę, co? Patrzcie, jak szybko leci. Nie no, to jak złoto leci, nie? I tu cyk, mamy zakręt. I tu zakręt i wjeżdżam tam. E, gdzieś to sobie będę chciał tutaj zrespić tego Withera w sumie, bo oprócz tego, co zrobiłem tej kolejki, się mega szybko, nie? W ogóle znalazłem lodowiec, więc jest mega daleko, stąd z pięć koła kratek. Także jeszcze była zabawa w chodzenie po ten lód, zabrałem go tyle, żeby miał już na zapas, nie? No i tu się wjeżdża prosto do portalu, możecie sobie znieść łódeczkę. No i wskoczyć można. No i tyle. Kurczę, mogłem sobie tam zostać, bo ten, e, tu w ogóle dodałem enchant i tak dalej. E, walnę ich. Pyk. <laughs> Dobra, tyle expa. W ogóle ja mam miecz na grabież trzy i teraz tyle pereł wypada. To z jednego strzału wypadło. Także fajnie, no. cztery levele tego. E, dobra. Lecę dalej, bo muszę gdzieś znaleźć sobie miejsce. Ej, w Netherze mogę... Znaczy w tym, w Endzie mogę sobie Withera zrespić? Jeżeli tak, to bym go tu zrespił, bo on tu nic nie wysadzi. Ej, to będzie dobre. To będzie dobre, gdybym go tu mógł zrespić. Także spróbuję to zrobić. Nie wiem, czy się uda. Ale po pierwsze, on mnie nie wysadzi nigdzie. Po drugie, on tu nic nie wysadzi, tylko muszę iść jakoś daleko od tej farmy. Jak mi wysadzi farmę, to będzie katastrofa. Także no, próbować czy nie? No dobra, próbuję. <laughs> Co się może stać złego? No, z drugiej strony mogę go zmarnować, no ale trudno, dawaj. Działasz czy nie? O! Nie, nie działa, dobra. Myślałem, że działa w Netherze. Znaczy w Endzie. Czy tylko w Overworldzie będzie działał? Czym się niszczy główki? Chyba nieważne czym, co? Mieczem? Nie, mieczem trochę szybciej chyba. Chociaż nie, no może tak by się zdawać. Dobra, dawaj, lecimy, wracamy z powrotem. No, prosto do portalu się tepłem. S. Eee, dobra, także ja bym sobie gdzieś poleciał daleko stąd.
Może pod ziemiami, co? I w jakimś tym kanionie odpalę gościa. No ej, to będzie w kanionie, będzie dobre. Także ja tutaj, bo tam są ze dwa kaniony, tylko żeby mi nie wysadził tych torów, nie? Żeby mi tylko tych torów nie wysadził, ale tam jest druga taka jaskinia dosyć przydatna, dosyć ogromna, także ja tam się udam zaraz. A w ogóle zwiększyłem sobie ten, mm, jasność ekranu, bo... No to w ogóle nie byłem. E, bo ten, nie chciałem się w takich ciemnościach siedzieć, a to jest... To nie, że to jest jakoś trudno, nie? Wiecie, bo już mnie nic nie zabije w tej ciemności, nie? I że pochodnie muszę używać, mogę sobie pochodni zrobić ile chcę, ale po prostu wygodniej jest tak, nie? Także mi się wydaje, że tak jest lepiej grać, bo w ogóle tu wszystko widać, przynajmniej w tych jaskiniach. Mm, no nie wiem, no tak o lepiej, nie? Dobra, ja bym poszukał jakiejś jaskini takiej jaskiniowej bardziej. O, giń. O! Nie pal się. No dobra, wybuch. Hmm, czy tu jest jakaś jaskinia jaskiniowa? Chyba nie ma. Ale trudno, zrespię go tutaj, co? Tu nie będzie jakiś problem. Proszę tylko nie zniszcz mi tego. Nie zniszcz... No jest taki, <laughs> taki upośledzony by wyszedł trochę. E, nie zniszcz mi... Um, domku. Dobra, najpierw go... W ogóle miecz mam na ten... E, z, jak to się nazywa? No, że bije więcej tych umarłych, nie? Mogą sobie zalać wodą to wszystko, kurczę. Raz. O! Ile on bije? Ej, sporo bije chłop. Chłop mnie na tyle z jednych główek tyle ubił. Nie, no nie, dobra, to jest błąd. Tu pro problem popełniłem i błąd. Że, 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 że. Ja go zrespiłem w dziurze, w kanionie i on będzie cały czas nade mną. Teraz ja go z miecza nie sięgnę chyba, co? Chociaż. Nie, ja muszę stąd uciekać w ogóle. Ja stąd muszę uciec na razie. Zrobić sobie wkopkę może jakąś szybko. Ej, nie, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, gościu. Gościu, ej, weź, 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 spokojnie, spokojnie. Ja się tu wyleczę na razie. Na ile mam tego Withera? Mm, halo, mogę wiedzieć? Jak to coś wyłączyć? dwadzieścia pięć sekund. To nieźle, dwadzieścia pięć. O, różę dostałem. No fajnie akurat. E, co ty mi niszczysz dom, co? On w ogóle chyba wszystkie moby atakuje dookoła, nie? Jest taki plus. Dobra, spadaj. Zablokowałeś się w wodzie, gościu. Już nie masz ze mną żadnych szans. Dobra. I on się leczy! Dobra, nie mogę przerwy robić, bo on też się leczy. Dziad jeden. Dziad jeden, co czaszkami se strzela. O cholera. Nie, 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 zgin, nie, zgin, nie. Nie, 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 proszę. Dobra. No nie, weź się przestań, przestań się leczyć. Gdzie ty jesteś, Wither? Wither. To był beznadziejny pomysł, żeby go tu respić. Dobra, mieczem go spróbuję ubić, bo miecz mu dużo będzie zadawał.
Dopłynę do niego? Dopłynę do niego czy nie dopłynę? Raz. Dobra, ej, miecz mu dużo bije, mega dużo mu to bije. To jest nieumarłych ten, pięć. O cholera. No to dobra, no to jestem w kaplicy. Co ja zrobiłem? Czemu ja go zrespiłem w ogóle? W kanionie to jest najgorszy pomysł, żeby go respić. Dobra, healuj się, proszę, wylecz się. Wylecz się. Proszę, nie daj mi zginąć. Już widzę, że mam mało H P. Ty, a jak go z miecza bije, to mu H P się nie odradza. No nie odradza mu się. Muszę go znaleźć. Gdzie on jest? Cały czas nade mną jest, no o tym mówiłem. To jest najgorsza rzecz, żeby go zrespić w tym. W kanionie... O! Dobra, wejdź tu. Albo nie, albo nie wchodź, <laughs> albo nie wchodź do mnie tutaj. Ej, dobra, to będzie problem. Ja zaraz, jak, jak będzie jakiś przełom w walce, to wrócę. Dobra, mam go. Jest w kozim rogu, jest w kozim rogu. Daję go, daję go, uderzam, uderzam. Nie, nie spadnij, nie spadnij w tym momencie. Jest! Gwiazda. Nie, spadła. Nie do lawy, nie do lawy. Proszę nie. Nie mów, że do lawy wpadła ta gwiazdka. Nie. Nie ma szans, nie ma takiej opcji, żeby do lawy wpadła. Nie, nie wpadła. Jest tam! Jest, dobra. Całe szczęście. O cholera, zginę. Nie. Nie patrzyłem na życie. Nie, proszę, wylecz się, wylecz się. Dobra, <laughs> żyję. Jezu, jakbym tak zginął jeszcze teraz. Nie no, wiem gdzie to jest, bo to jest obok mojej bazy, nie? Gdybym tak nie wiedział, gdzie to jest, to kurde, jest gwiazda netherowa. Dobra, zrobię sobie tego. Dzisiaj beacona i pokopię coś. Naprawdę, nie no, to jest zawodowstwo, nie? To ta gwiazda ubita. Gdzie moja woda? Ej, dawać mi wodę. Ja nie wierzę, jeszcze wodę straciłem. Szybko, potrzebuję jeszcze wody, żeby się stąd wydostać. Dobra, udało się. Ej, nie, bo błąd tu największy był w tym, że ja to jakby zacząłem robić w, e, w jaskini. A, oj, <laughs> prawie sobie jeszcze teraz zginąłem. E, a w jaskini, znaczy w kanionie, to ja nie miałem się jak do niego za bardzo dostać, nie? Tu był problem i problem jest teraz następujący. Gdzie jest moje metro? Czy to jest drugi kanion jakiś? Hmm? Dziwna sprawa. O, tu coś jest, przejście. Ba tak, no to był drugi kanion. E, to mogę sobie na luzie tu się ten bawić z nim. <laughs> Ile creeperów? Pięć. Pięć w jednym miejscu, pozdrawiam. Dobra. Czy ja naprawdę w nietoperza trafiłem? Aha. Pff. A, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. O, tam się Endermite chyba zrespił. O! Jestem, dobra. Teraz tu. I teraz do środka. No jest. Dobra, łódeczka. I wracamy. O, w ogóle dostałem nową łódkę. Mi się znalazłem gdzieś ją tam. Spoko.
W sumie w tę stronę jadę, czy nie jadę w tę stronę? Tak, w tę stronę, dobra. Znaczy płynę w sumie. Czy płynę, czy jadę? Dobra, nieważne. Mamy ten e, beacon już. Idę go zrobić. O, tyle się z tym czymś namęczyłem. Naprawdę, to była masakra. W sensie, bo ubiłem go niby z tego łuku. Nie miałem jak go z miecza dostać za bardzo, nie? A ten miecz naprawdę, pogromca nieumarłych to daje mega dużo. Jak musiał tym z nim bawić, to pff, masakra. Dobra, potrzebuję tak. Trzech obsydianów. Wziąłem cztery. A czemu by nie? Jak stać, to czemu nie? I teraz beacon. W końcu, po tylu latach, już mam prawie w ogóle żelazo, żeby go odpalić na maksa. Będę miał kopania dużo. Także ja go może gdzieś tu już postawię, tak żeby sobie ostał, albo nie. Nie będę go stawiał jeszcze. Nie. Następnym razem. A jak na razie to tyle. No i na razie.